Jak porzucone koszyki dały pierwszy stały kontrakt bez reklamy. Zamiast kleić logo i stronę, zaproponowałem właścicielce małego sklepu ustawienie automatycznych wiadomości do osób, które przerwały zakup, w formie płatnego pilotażu z konkretnym celem. Przygotowałem wersję maili i powiadomień na ich danych i tonie marki, a w zamian dostałem dostęp do narzędzia i zgodę na szybką konfigurację. Pierwsze wiadomości przyniosły zamówienia już tego samego dnia, co dało twardy dowód, że usługa ma sens bez długiego czekania na efekty. Na tej podstawie łatwo domknąłem stałą umowę na opiekę nad automatyzacją i dorzuciłem miesięczne raporty jako wartość, bo klient zobaczył realny zysk, a nie obietnicę. Porada jest prosta. Wejdź w miejsce realnej utraty pieniędzy u klienta, sprzedaj krótką próbę z jasno opisanym wynikiem, dowieź efekt i dopiero wtedy zbieraj długoterminowe zlecenie.